Witamy na pierwszym Powiatowym Dniu Zdrowia Powiatu e, Legionowskiego.
Pierwszy Powiatowy Dzień Zdrowia z ratownictwem medycznym i N Z O S Legionowo, łącznie z Powiatem Legionowskim i Urzędem Marszałkowskim. Dzisiaj można porozmawiać z ratownikami, zobaczyć, jak wygląda ich praca, zadać pytania, które Państwo zadają również na zdarzeniach.
Tutaj zdradzamy te tajniki naszej pracy, co czasami trzeba z pacjentami robić.
Jest dużo konkursów. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni Powiatowy Dzień Zdrowia z nami i będziemy organizować to cyklicznie.
Dziękujemy serdecznie jeszcze raz wszystkim laureatom.
Mam nadzieję, że tutaj każdy znajdzie coś mądrego, użytecznego, dobrego dla siebie.
Złamanie uda, stawu kolanowego jak najbardziej będzie też wskazaniem do interwencji zespołu ratownictwa medycznego.
Podczas dzisiejszego dnia szczególną uwagę nie tylko seniorów, ale również wszystkich mieszkańców powiatu legionowskiego chcemy zwrócić na kartę życia. To karta, która będzie służyła w razie pilnej potrzeby ratownikom medycznym do tego, aby zapoznali się z historią leczenia pacjenta bądź przyjmowanymi lekami.
Bardzo serdecznie gratuluję pracownikom, panu staroście, pani prezes i wszystkim ratownikom medycznym zorganizowania fantastycznego wydarzenia. Dzisiaj podkreślamy rolę zdrowia, ale także przede wszystkim pokazujemy i podkreślamy tą ważną rolę ratowników medycznych. Życzę wszystkim ratownikom medycznym, żeby na co dzień doświadczali też takiego docenienia i bezpieczeństwa, żeby było jak najmniej takich agresywnych zachowań. Dbajmy o też taki dobrostan ratowników medycznych. Oni są nam na co dzień potrzebni, ratują nasze życie.
Jaka jest aktualna, rekomendowana częstość uciśnięć klatki piersiowej u osoby dorosłej podczas R K O, czyli resuscytacji krążeniowo-oddechowej?
Między sto a sto dwadzieścia uciśnięć na minutę.
Podstawą działania na poziomie pierwszej pomocy w przypadku nagłego zatrzymania krążenia jest wykonywanie wysokiej jakości uciśnięć i dwóch wdechów. Zaczynamy od trzydziestu uciśnięć na środku klatki piersiowej, głębokość pięć sześć centymetrów, tempo sto do stu dwudziestu uciśnięć na minutę. Po trzydziestu uciśnięciach wykonam dwa wdechy. Dłoń na czoło, dwa trzy palce pod brodę, odchylam głowę na maksa do tyłu, zatykam nos i wracam do trzydziestu uciśnięć. I resuscytację będę prowadził aż do przyjazdu pogotowia ratunkowego.